Hejka, witam Was serdecznie na moim kanale, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy o nauce rozumienia świnki morskiej. Zapraszam do oglądania. Wszyscy, którzy mają zwierzęta, w ten czy inny sposób komunikują się z nimi. Aby zapewnić komfort zarówno tobie, jak i zwierzęciu, musisz to zrobić poprawnie. Dowiedzmy się, jak zrozumieć świnkę morską. Świnki morskie to miłe, słodkie stworzenia, które mogą żyć obok osoby w wieku do dziesięciu lat. Są to bardzo towarzyskie gryzonie, zarówno między sobą, jak i ludźmi. Świnki morskie są wystarczająco inteligentne i łatwo odróżniają się od innych, nieznajomych ludzi. Jeśli będąc z tobą gryzonie mamroczą, to oznaka jego dobrego nastroju. Kruchanie oznacza zaufanie do ciebie i relaks. Jeśli na twój widok świnka morska zacznie skakać po klatce, wiedz, że chętnie się spotyka i jest szczęśliwa. Częściej pozwól swojemu zwierzakowi powąchać cię, podnieść, delikatnie pogłaskać. Musisz rozmawiać ze świnką cichym i spokojnym głosem. Pamiętaj, aby zaoferować smakołyk w postaci ogórka lub jabłka. W ten sposób zwierzę się zrelaksuje i zrozumie, że jesteś przyjazny. Jak tylko świnka zacznie wstawać i pyszeć na twój widok, oznacza to, że świnka jest przyzwyczajona i uważa cię za przyjaciela. Gdy gryzoń aktywnie zgrzyta zębami, wydaje dźwięki narzekania. Czasem podnosi łapy, jest to sygnał agresji. Świnka informuje wroga, że nie jest zadowolona ze swojej obecności i jest gotowa do walki. Kiedy zauważy, że świnki zaczynają się nawzajem chodzić w kółko, jest to najwyższy znak wzajemnego zainteresowania. W ten sposób się poznają. Gry. Te gryzonie komunikują się najbardziej. Gwizdają, skaczą i biegają. To znak, że dwa świniorki czują się dobrze. Świnki tej samej płci dobrze się ze sobą dogadują i są w stałym kontakcie. Głuchy świst. Przy tym dźwięku świnka morska zwykle stanowi zagrożenie dla innej świnki. Może to również stanowić element zalotu. No i to było tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że to było pomocne. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to feel.